Apokalipsa dzień po dniu. Tylko jeden może to zrobić. Zobaczyłem też potężnego anioła. Pytał on donośnym głosem, kto jest godny rozwinąć zwój i zerwać jego pieczęcie. I nikt w niebie, na ziemi i pod ziemią nie mógł rozwinąć zwoju ani do niego zajrzeć. Apokalipsa, rozdział piąty, wiersze drugi i trzeci. Które profesje są najtrudniejsze i najbardziej wymagające? Pracownicy służby zdrowia, których zadaniem jest ratowanie życia, plasują się w ścisłej czołówce. Pracownicy platform wiertniczych spędzają wiele godzin w niebezpiecznym środowisku, a ich praca jest fizycznie i psychicznie obciążająca. A wykonywanie zadań dla wojska często wiąże się z narażaniem życia i zdrowia. Gdy Jan zobaczył w ręku Boga Ojca zapieczętowany zwój, nagle pojawił się potężny anioł i ogłosił donośnym głosem, kto jest godny rozwinąć zwój i zerwać jego pieczęcie. Nikt nie podjął się tego wymagającego zadania. Donośny głos ma przyciągnąć naszą uwagę. W dalszej części Apokalipsy apostoł Jan mówi: I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel braci naszych został strącony, ten, co dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. Apokalipsa dwanaście dziesięć. Wszystkim kluczowym wydarzeniom w Apokalipsie towarzyszy donośny głos. Szatan stara się uciszyć głosy z nieba i zatrzymać głoszenie Ewangelii. Jego ulubioną taktyką jest odwracanie uwagi ludzi od prawdy biblijnej i skupianie się na ich własnej zgubie. Oskarża nas zarówno w dzień, jak i w nocy, doprowadzając do stanu rozpaczy, dopóki nie obudzi nas donośny głos, który wskaże nam naszą nadzieję w Baranku Bożym, który gładzi grzech świata. Jan jeden, dwadzieścia dziewięć. Jan zauważył, że nikt w niebie, na ziemi i pod ziemią nie mógł rozwinąć zwoju ani do niego zajrzeć. Nikt w całym wszechświecie nie był w stanie wykonać tego zadania. Żadna stworzona istota nie miała kwalifikacji, by podjąć się otwarcia zwoju. Nie dlatego, że Bóg nie chciał, aby ktokolwiek go otworzył, ale dlatego, że jedyny zdolny do wypełnienia woli Ojca wstąpił do nieba. Pomódlmy się wspólnie. Panie, kiedy diabeł próbuje zagłuszyć przesłanie nadziei, niech donośny głos z nieba przykuje moją uwagę. Do dalszego studiowania. Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty dziewiąty, wiersz szesnasty. List do Rzymian, rozdział trzeci, wiersze od dziesiątego do dwunastego. List do Hebrajczyków, rozdział siódmy, wiersz dwudziesty szósty.